Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu samorządowego. Jest to program, w którym włodarze naszego miasta tłumaczą mieszkańcom najtrudniejsze problemy naszego miasta. Dziś moim i Państwa gościem jest zastępca burmistrza miasta Szczecinek, pan Maciej Makselon. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, no w obecnej dobie koronawirusa niewątpliwie jednym z najbardziej nurtujących tematów jest kwestia nowej restrykcji rządu odnośnie obowiązkowego noszenia maseczek i środków zasłoniętych ust i nosa. Jak to będzie? Czy mieszkańcy mogą liczyć na wsparcie Urzędu Miasta?
Tak, wiemy doskonale, że od czwartku dziewiętnastego kwietnia to obostrzenie wejdzie w życie i będzie już przymusowe i obowiązkowe zasłanianie twarzy, ust, nosa. Burmistrz Daniel Rak zdecydował, gdy tylko to obostrzenie weszło w życie, to zostało przez premiera Morawieckiego, gdy zostaliśmy poinformowani przez premiera Morawieckiego, burmistrz Rak postanowił, że zakupi dość dużej ilości maseczek jednorazowego i wielokrotnego użytku i te maseczki będziemy od najbliższego piątku, tu informuję, ponieważ bardzo dużo mieszkańców stara się no, tą informację pozyskać, będziemy dystrybuowali w Szczecinku. Od piątku różne ekipy logistyczne, tak bym to określił, bo to jest bardzo duże zadanie dystrybucyjne, logistyczne dla nas, żeby trzydzieści dwa tysiące maseczek, a przypomnę, że będziemy rozdysponowywać te maseczki tym osobom, które złożyły deklarację śmieciową, zgodnie z, z ostatnimi informacjami. Będziemy dystrybuować po całym mieście od samego rana. Szacujemy, że w, już w piątek większość mieszkańców Szczecinka te maseczki będzie mogła znaleźć w swoich skrzynkach pocztowych, ale prawdopodobnie no, potrwa to w dłużej niż jeden dzień, więc wszystkim tym mieszkańcom, którzy będą szukali tej maseczki w skrzynce pocztowej, no informuję, żeby uzbroili się w cierpliwość, że na samym początku przyszłego tygodnia powinniśmy tą akcję zakończyć i, i no trzydzieści dwa tysiące maseczek, bo tyle mniej więcej z deklaracji śmieciowej e, mieszkańców zamieszkuje w Szczecinku. Tyle maseczek zostanie rozdystrybuowanych zgodnie z wcześniejszą deklaracją. To jest bardzo duże zadanie logistyczne, e, zaangażowane już od jutra w nocy, bo najpierw te maseczki muszą do nas dotrzeć do Szczecinka. My jedziemy specjalnie, po, żeby to przyspieszyć, maksymalnie skrócić te łańcuchy logistyczne, jedziemy do Warszawy po, po nie. Następnie przez całą noc czwartkową będziemy, będziemy, mam na myśli tutaj urzędników, urzędników Urzędu Miasta, urzędników pracujących w jednostkach i spółkach podległych urzędowi miastu, burmistrzowi. Będziemy te maseczki pakowali do worków jednorazowych i następnie w piątku, dosłownie skoro świt, również różne grupy będą te maseczki dystrybuować po skrzynkach pocztowych, oczywiście z zachowaniem wszystkich środków ostrożności. Więc jeszcze raz Państwu chciałbym do Państwa zaapelować, że już od piątku większość z mieszkańców powinna w swoich skrzynkach pocztowych te maseczki znaleźć, natomiast no, proszę również się nie niecierpliwić i w niektórych domach te maseczki pojawią się z początkiem przyszłego tygodnia.
Panie burmistrzu, ale to nie jedyna pomoc, na jaką mogą liczyć szczecineccy mieszkańcy, ale także instytucje znajdujące się na terenie naszego miasta. Uwadze Państwa nie uszły policja oraz Straż Pożarna.
Myślę, że ten czas walki z koronawirusem, ten czas panującej pandemii, to jest czas testów i próby dla nas jako całego społeczeństwa, ale również dla samorządowców. I, i tak, no my nie, ja już to powtarzałem we wcześniejszych programach samorządowych, nie uciekamy od odpowiedzialności i wiemy, że na nas również spoczywa odpowiedzialność za zdrowie mieszkańców. I właśnie jednym z, z, z tych elementów jest zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom jest rozdystrybuowanie trzydziestu paru tysięcy maseczek wielokrotnego użytku, wielokrotnego zastosowania, ale również no my na każdym kroku i w każdym dniu dostajemy, odbieramy, raportujemy sygnały, czy to od służb, czy to od, tak jak wcześniej było wspominane, podstawowej opieki zdrowotnej, na te podstawowe elementy zabezpieczenia higienicznego. I tak dzisiaj z panią burmistrz Dorotą Rusin-Hardenbiker przekazaliśmy policji oraz Straży Pożarnej te zapotrzebowanie, które zgłosili oni na miejskim sztabie zarządzania kryzysowego tydzień temu. To było czterdzieści przyłbic, to jest siedemset par rękawiczek, tysiąc maseczek jednorazowego użytku, kombinezony, płyn do dezynfekcji. No, wszystkie te środki higieny, których mówi się ostatnio i odmienia przez wszystkie przypadki, na bieżąco i ciągle monitorujemy, jakie są kolejne potrzeby i w stanie naszych możliwości, w ramach naszych możliwości i finansowych, i organizacyjnych staramy się wszystkim potrzebującym tą, te, te, te środki zabezpieczyć.
Panie burmistrzu, poza Strażą Pożarną i policją na Wasze wsparcie mogą również liczyć szczecinecki szpital, który otrzymał chyba sprzęt od Państwa.
Otrzymał zarówno sprzęt, jak i również środki finansowe, które są teraz bardzo potrzebne, a tak aby szpital mógł zaopatrzyć się również w te środki bezpieczeństwa i higieny. I tak w ogóle podsumowując, my już jako Miasto Szczecinek z rezerwy na zarządzanie kryzysowe, rezerwy, która zazwyczaj nie była wykorzystywana, całe szczęście, no w tym roku niestety ją już mocno nadszarpnęliśmy. Wydaliśmy sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych na te wszystkie, na te wszystkie rzeczy, na tą, tą infrastrukturę i te elementy zabezpieczenia, o których ja wcześniej mówiłem. A infrastrukturę to mam tutaj na myśli trzysta tysięcy złotych dla szpitala, na całą infrastrukturę sterylizacyjną, która przyda się szczególnie teraz podczas działań epidemicznych, ale przede wszystkim w, i w przyszłości w szpitalu, jak również resuscytator, który, który burmistrz miasta wcześniej po sygnałach, które dochodziły od niego szpitala, zdecydował się zakupić za kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych, ale również i pięćdziesiąt tysięcy złotych przeznaczyliśmy dla szpitala na zakupy najpotrzebniejszych i, i najbardziej podstawowych środków bezpieczeństwa i higieny pracy. Wspomnę, dodając to wszystko razem, to jest już no, przeszło sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, które wydatkowaliśmy, ale to, to wszystko po to, żeby no, wszystkie nasze sektory życia w Szczecinku były zabezpieczone, żeby zarówno mieszkańcy, jak i służby, jak i szpital, żeby no, czuli się bezpiecznie, bo przypomnę, naprawdę ten czas epidemiczny to jest również test dla nas wszystkich, czy my jako społeczeństwo potrafimy o siebie dbać, potrafimy razem siebie wspomagać. W moim odczuciu zdajemy ten egzamin bardzo dobrze jako społeczeństwo, jako miasto, jako mieszkańcy i, i, i samorząd terytorialny. To są te pozytywne aspekty epidemiczne, bo ja zawsze staram się szukać też i pozytywnych informacji w całym naszym dość trudnym położeniu, jakim, jakim jesteśmy w Szczecinku i, i w Polsce.
Panie burmistrzu, przy jednym z ostatnich programów samorządowych, gdy rozmawialiśmy o problemach wynikających ze zdalnego nauczania, wspomniał Pan, iż będą Państwo do, starać się o wsparcie finansowe od rządu na zakup sprzętu elektronicznego dla młodzieży. Tak z ciekawości, co w tej sprawie?
Tak z ciekawości odpowiadam, że wczoraj zapytanie ofertowe zostało umieszczone na stronach Urzędu Miasta i wszyscy ci, którzy chcieliby brać udział w zapytaniu ofertowym, to serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony. Złożyliśmy zapytanie ofertowe na dziewięćdziesiąt tabletów lepszej jakości, mniej więcej szacunkowa wartość tysiąc sto złotych. Cały grant, który z, z, o który aplikowaliśmy i ten grant otrzymaliśmy, to jest sto tysięcy złotych. To bardzo ważne wsparcie Polski cyfrowej, za co należą się słowo podziękowania polskiemu rządowi, że dość szybko zareagował na zapotrzebowanie właśnie tej zdalnej, zdalnej nauki. I mam nadzieję, że gdzieś na przełomie kwietnia i maja te tablety będą mogły być zakupione i następnie rozdysponowane do najbardziej potrzebujących. Mam nadzieję, że jak najszybciej ta zdalna nauka nie będzie potrzebna i będziemy mogli spotkać się w klasach i uczyć się w sposób zupełnie normalny.
Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków naszego programu. Do zobaczenia.